Siemanko, witajcie. Chciałbym dzisiaj pokazać Wam, jak odkręcić i przykręcić pedały w rowerze. Teoretycznie jest to bardzo prosta czynność, ale jest w niej jeden mały haczyk. Zaraz Wam wszystko ładnie opowiem. Co będzie nam potrzebne? W zależności od rodzajów pedałów, do odkręcenia będzie potrzebny nam albo po prostu zwykły płaski klucz numer piętnaście, widać chyba numerek, lub w innych pedałach zwykły klucz imbusowy szóstka bądź ósemka, w zależności od rodzaju pedałów. Odkręcanie zaczniemy od lewego pedału, ponieważ to z nim możecie mieć największe problemy, ponieważ odkręca się go w drugą stronę, czyli zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Normalnie wszystko odkręcamy w lewo, tak? A w tym przypadku odkręcamy w prawo. Pamiętajcie, lewy pedał w rowerze odkręcamy w prawo. To jest najważniejsze, żeby pamiętać. Bierzemy sobie klucz piętnaście w moim przypadku. Może także być klucz imbusowy, ponieważ mój pedał ma dwie możliwości dokręcania i odkręcania. Ale bierzemy sobie klucz piętnaście płaski, zakładamy tutaj na śrubę i odkręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Czyli w moim przypadku ciągnę klucz do góry. Ja już ten pedał sobie poluzowałem wcześniej. O, tak go sobie odkręcamy. Proszę bardzo. Teraz sobie rączką tutaj bierzemy śrubę, wykręcamy. No i pedał mamy odkręcony. I tu Wam, jak już mam odkręcony, to pokażę Wam, jaka jest druga możliwość odkręcenia. Tu znajduje się wgłębienie na klucz imbusowy, w moim przypadku sześć. O, wkładamy sobie w tą dziurkę klucz i możemy sobie odkręcać, dokręcać. Lub tak jak ja zrobiłem, kluczem płaskim piętnaście. Słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale przy składaniu wieczorem filmu zauważyłem, że nie mam fragmentu, który pokazuje, jak odkręcić prawy pedał, więc postanowiłem dograć go wieczorem. Przy odkręcaniu prawego pedału już nie musimy się zastanawiać, w którą stronę go odkręcać, ponieważ odkręcamy go standardowo, tak jak wszystkie inne rzeczy, czyli w lewą stronę. Bierzemy sobie klucz piętnasteczkę, zakładamy na śrubę i odkręcamy pedał w lewą stronę, czyli odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. Cyk, drugi pedał mamy zdjęty. Dobrze, skoro już pedały odkręciliśmy, teraz przystąpimy do ich przykręcenia. I teraz ważna rzecz. Na każdym z pedałów zawsze mamy oznaczenie literką L pedał lewy, literką R pedał prawy.
W różnych miejscach możecie znaleźć to oznaczenie. W moim przypadku jest to właśnie mało widoczne, ale jest. W tym miejscu, tutaj pokazuję, mamy literkę L, czyli jest to pedał lewy. Tu mamy literkę R, czyli jest to pedał prawy. A skoro jest to pedał prawy, wkręcamy go od strony korby. Po prostu wkładamy pedał tutaj w dziurkę i zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli normalnie tak jakbyśmy dokręcali butelkę, korek od butelki, czy normalną standardową śrubę, dokręcamy go w prawo. Bierzemy kluczem. Pamiętajcie, nie musimy używać do tego nie wiadomo jakiej siły, ponieważ nie odkręci nam się pedał podczas jazdy, wręcz przeciwnie, on będzie się dokręcał. Także z wyczuciem nie wieszamy się na kluczu. Pedałek mamy dokręcony. Przestawiłem rowerek na drugą stronę. Teraz sobie bierzemy pedał z literką L, tutaj, już wcześniej pokazywałem, i wkręcamy go w, le- w lewe ramię korby. I tutaj ważne, wkręcamy go w lewo, tak jakbyśmy normalnie odkręcali. O. Dokręcamy sobie paluszkami ile się da. Bierzemy sobie klucz płaski, piętnaście i dokręcamy. O, widzicie, nie na siłę, tyle ile możemy. I pedały mamy przykręcone. Także jak sami widzicie, jest to prosta czynność. Wystarczy tylko zapamiętać jedną prawidłowość. Lewy pedał odkręcamy w prawo, a prawy pedał odkręcamy w lewo. Oto cała filozofia. Dziękuję, do zobaczyska.